Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Barana w czytaniu na marzec 2020. Kochani, zobaczymy, co u Was słychać w miłości, w finansach, a wiosna za pasem, być może tutaj jakieś nowe uczucie, nowa osoba, nowe sytuacje przyjdą do Waszego życia, czego Wam życzę z całego serducha. Zaczynajmy zatem od rozkładu miłosnego, tak, dla osób będących w parach i dla singli. Zobaczymy, kochani, zatem, co u Was. Karty mam już wstępnie przetasowane, także możemy powolutku zaczynać. Baran, marzec 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku Barana, dla Waszego najwyższego dobra. Baran, marzec 2020. Miłość, uczucia. Zobaczmy, co dla Was. Szybkie wiadomości. Szybkie wiadomości jakieś. Karta siły, Królowa Buław. Z samego przełożenia zobaczmy, co pokaże się w rozkładzie. Jeśli jesteś kobietą spod znaku Barana, to w marcu masz tutaj takie ostrzeżenie od sił wyższych, tak? Jesteś w związku małżeńskim, mamy tutaj kartę ślubu, a dla Ciebie pokazuje się tutaj ostrzeżenie. A ponieważ do Twojego życia tutaj w marcu, być może już w lutym, wkroczył jakiś mężczyzna, mężczyzna, który jest pokazany tutaj w dwóch bardzo niefajnych kartach. I jest to takie ostrzeżenie dla Ciebie, aby absolutnie w ten związek, w tą relację nie wchodzić. Mężczyzna, który jest pokazany w karcie rycerza buław, najprzystojniejszy z rycerzy wśród kart tarota, wśród rycerzy tarotowych, tak? Ktoś bardzo gorący, ktoś, kto otwarcie mówi, czego oczekuje. Z tym mężczyzną tylko przygoda, z tym mężczyzną tylko romans. Nie jest to absolutnie ktoś, kto zagości w Waszym życiu na stałe, tak? Myślę, że Wy sobie doskonale zdajecie z tego sprawę, tak? Bo to, co Ty masz w głowie, tak jak Ty widzisz, tak jak postrzegasz tą osobę, to widzisz go dosłownie jako uwodziciela, jako romantyka i dokładnie tak jest. To jest dokładnie taki człowiek. Natomiast bardzo silna, bardzo silna energetyka tutaj pomiędzy Wami, bardzo silne takie wzajemne przyciąganie. Kochani, to czytanie jest tutaj dosłownie po to, tak? Dla takich kobiet, dla takich dziewczyn, które są w związkach małżeńskich, aby po prostu w takie rzeczy nie wchodzić, tak? Temu panu mówimy nie. Dlaczego, kochani?
A ponieważ Twój mąż, Twój partner, pokazany jest tutaj w karcie Króla Mieczy, tak? Król Mieczy, energia mężczyzny dojrzałego, ktoś, kto jest mądry, kto jest bardzo spostrzegawczy, kto jest doskonałym obserwatorem i tutaj jest takie niestety takie przesłanie z tego czytania, iż Twój mąż bardzo szybko zorientuje się, w co Ty się wplątałaś, w co Ty się bawisz i z tego tytułu mogą być tutaj u Was, kochani, bardzo, bardzo poważne konsekwencje, tak? W okolicznościach zewnętrznych pokazuje mi się tutaj romans, który szykuje się między Tobą a tym mężczyzną. Ty ewidentnie podążasz w kierunku tego mężczyzny, jesteś w karcie, pokazana w karcie Królowej Buław, a także romans z tym mężczyzną może się skończyć naprawdę tutaj rozwaleniem, powiem dosłownie, Twojego związku małżeńskiego, w którym jesteś obecnie. Twój mąż po prostu tego jak gdyby nie odpuści, nie wybaczy, tak? Dla niego bardzo ciężka energetyka, a Ty możesz stracić poczucie bezpieczeństwa w związku, tak? Poczucie bezpieczeństwa w związku, a dziewiątka mieczy to są stany takie prawie przeddepresyjne, to jest pułapka myślokształtów, bezsenne noce, no taka niefajna energia. Możesz sobie po prostu przez znajomość z tym mężczyzną narobić poważnego bałaganu w życiu. Twój mąż, naprawdę, jesteście dobrym związkiem, jesteście dobrą relacją, trochę tutaj się wdarło może rutyny dnia codziennego, ale to jest dobry związek, tak? To jest dobre małżeństwo. Masz męża, który naprawdę tutaj o Ciebie dba, dba o dom, dba o rodzinę. Ty się pokazujesz troszeczkę tutaj jako taka po prostu znudzona tą codziennością, przeciążeniem, zmęczeniem, tak? Obowiązkami dnia codziennego, dlatego też ten mężczyzna wzbudzi w Tobie niepokój i takie po prostu no, jakąś odmianę, tak? Natomiast masz tutaj bardzo, bardzo dużo do stracenia, a przede wszystkim mężczyznę, który naprawdę Ciebie kocha i trwały, solidny związek. Także miłe panie, miłe dziewczyny spod znaku barana, jeśli komuś coś takiego się przytrafi, jeśli ktoś taki do Waszego życia tutaj zawita w marcu, zagości w Waszym życiu, takiemu panu mówimy nie, bo z tym panem, tak jak powiedziałam, tylko romans, tylko przygoda, nic więcej z tej relacji, z tego związku nie będzie. Dobrze, a teraz zobaczmy, kochani, co dla singli, ale pamiętajcie również o tym, tak? Ja za każdym razem o tym przypominam, iż te energie w tarocie, w czytaniach ogólnych są dualne, tak? Także ja przeczytałam to czytanie, ten rozkład tak, jakbym robiła to dla kobiety. Natomiast jeśli jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania, taka sytuacja się w Twoim życiu przydarzy, czyli jakiś tutaj romans z jakąś kobietą, prawdopodobny, możliwy, to jak najbardziej tę energię możesz sobie tutaj odwracać, męską na żeńską, żeńską na męską. Jest to tutaj jak najbardziej wskazane. A teraz zobaczmy, kochani, co dla naszych singli, tak, spod znaku barana, co Was tutaj czeka. O, single z przeszłości Chyba mówimy tutaj o kimś, komu rozpadł się bardzo nagle, w bardzo niespodziewanych, zaskakujących, kochani, okolicznościach związek, tak, poprzedni, a jesteście sami, jesteście same. Strata, żałoba, rozczarowanie w uczuciach smutek, odzyskujecie równowagę, tak? Ten marzec będzie takim czasem, gdzie Wy szukacie równowagi, tak, w samych sobie, uspokajacie tą całą sytuację, a staracie się żyć dniem codziennym. I bardzo dobrze, że znajdujecie tą siłę w sobie, ponieważ marzec będzie tym czasem, gdzie przyjdzie tutaj dla Was, idzie w ogóle dla Was, tak, w 13 karcie Arkan Wielkich, a w karcie Śmierci przychodzi zmiana i transformacja do Waszego życia. Zawieszenie tego konfliktu wewnętrznego, dobrze stało się, było, minęło, idę do przodu z nową energią i przychodzi tutaj w marcu, myślę, że pod koniec marca, tak, do Waszego życia, do Waszego życia nowy partner, nowa partnerka, tak, ktoś, kto będzie patrzył na świat dokładnie tak jak Ty, tak, będzie miał te same oczekiwania, a świetne porozumienie, świetne dogadywanie się, a możliwość jakiejś pracy, współpracy też, tak, z tą osobą, może to być gdzieś w miejscu pracy czy przy pracy poznajecie tą osobę, wspólne zainteresowania, rozmowy o pracy, z tego tworzy się bardzo fajna relacja. Mało tego, że bardzo fajna relacja, to właśnie dla Was, baranki, ten marzec 2020, ta osoba, która przyjdzie do Was, do Waszego życia, to jest Twój partner czy Twoja partnerka karmiczna. Co dla niektórych z Was taka sytuacja tutaj się pojawia. Ta osoba przychodzi do Waszego życia po to, aby być nagrodą, aby być karą, aby być lekcją. Dla siebie jesteście po prostu przeznaczeni. Musieliście stanąć sobie na drodze, aby coś wspólnie doświadczyć, kochani. Nie dało i nie da się po prostu tego, uniknąć. Także tak jak powiedziałam, gdzieś w pracy, przy pracy poznajecie kogoś takiego, tak? To jest nagle błysk, idealne porozumienie, idealne przyciąganie, a idealny zachwyt tą drugą osobą, nagła osoba, nie wiadomo skąd się po prostu wzięła w Waszym życiu i to wszystko w niesamowicie zastraszającym tempie zaczyna tutaj po prostu iskrzyć między Wami, tak? A jest szybka wymiana wiadomości, szybka wymiana informacji przez telefon, przez media społecznościowe, a piszecie, kontaktujecie się, spotykacie się, to jest zwycięstwo. Związek karmiczny zakończony tutaj happy endem, tak? A Wy bardzo szybko będziecie potrafili odnaleźć siebie nawzajem, tak? Dwie po prostu bliźniacze dusze, tak? Często te związki karmiczne są bardzo trudne, są to relacje naprawdę, gdzie ludzie się schodzą, rozchodzą, jest taka wzajemna tęsknota, jednocześnie nie mogą być ze sobą. Natomiast tutaj u Was pokazuje się to bardzo ładnie, bardzo szybko, taki partner, partnerka docelowa. <clears throat> Przepraszam. I tego, kochani, z całego serducha Wam życzę. Zobaczmy teraz, <clears throat> przepraszam Was bardzo, muszę popić troszkę wody, bo gadam i gadam, aż mi wysycha, zasycha w buzi. Zobaczmy teraz, co słychać u Was, kochane baranki, w pracy i finansach. Zobaczymy, jak to będzie u Was wyglądało. Baran, marzec 2020, praca i finanse. Praca i finanse. Pamiętajcie, kochani, o tym, iż są to czytania ogólne, tak? Nie ma takiej możliwości, aby korespondowały one z każdym z Was. Po prostu jest to niemożliwe. Natomiast jeśli to czytanie nie koresponduje z Tobą, a masz jakieś swoje rzeczy, pytania, problemy i chciałbyś czy chciałabyś zajrzeć w karty, to ja bardzo serdecznie zapraszam oczywiście do siebie na sesje prywatne, kontakt zgłoszenia przez Messenger na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska, tak? Tam znajdziecie, tam mnie znajdziecie, tam znajdziecie Messenger i w ten sposób proszę się ze mną kontaktować, umawiać na sesję, jeśli jest to Waszą wolą. Praca i finanse, Baran, marzec 2020. Zobaczmy, kochani, co dla Was. O, co dla niektórych, kochani, szykuje się wyjazd za granicę. Jeśli ktoś z Was chce podjąć pracę poza granicami naszego kraju lub znajduje się gdzieś poza granicami naszego kraju i chciałby zmienić pracę dosłownie poza granicą państwa, obrębu, gdzie znajduje się na chwilę obecną, a to jak najbardziej jest to możliwe w marcu, tak? Będzie to możliwe w marcu. A świetna praca, współpraca, będzie trzeba zawalczyć o to stanowisko, będzie trzeba zawalczyć o siebie, tak? Walka, zdany egzamin w siódemce buław, tak? Mówimy o bronieniu swojej pozycji, tak? Czyli może to być jakaś rozmowa kwalifikacyjna, może chodzi o przygotowanie odpowiedniego swojego CV, tak, udokumentowanie wszelkich swoich możliwości, dyplomów i tak dalej, i tak dalej, zawalczenie o swoją pozycję, bo na pewno będzie jakaś konkurencja i będziecie musieli pokonać tutaj po prostu, starając się o tą pracę inne osoby. Natomiast jeśli zrobicie to dobrze, jeśli się przygotujecie do tego dobrze, tutaj macie kartę zwycięstwa, wszystko się uda, dostaniecie tą pracę, dostaniecie ten angaż, o który się staracie. Dobrze, zobaczmy, co tutaj dalej dla Was. Tak, z przeszłości pokazuje się zawieszenie stosunku pracy, tak? Czyli albo Wy w tej chwili jesteście tutaj na jakimś wypowiedzeniu, albo kończycie po prostu jakiś projekt, coś tutaj dobiega końca i to jest taka sytuacja, która no po prostu działa na Was bardzo, bardzo depresyjnie. Wy nie wiecie, co macie tutaj w tej sytuacji zrobić, nie macie jak gdyby planu B, tak, na dalszy tutaj rozwój swój zawodowo-finansowy. Natomiast nie przejmujcie się, naprawdę macie dobre karty. Z samego przełożenia pokazała się sytuacja kogoś, kto szuka pracy gdzieś poza granicami kraju, to się uda. Natomiast tutaj, jeśli ktoś jest w takiej sytuacji, że nie ma tej pracy albo ta praca, którą ma, się kończy i boi się o swoją przyszłość, proszę się nie bać. Podpowiedź tutaj z kart jest taka, iż praca, współpraca, podjęcie pracy za pomocą, przy pomocy dla kobiety, która przedstawia się w karcie cesarzowej. Jest to energia kobiety dojrzałej, około 50 roku życia i wzwyż, a kobieta, która jest, no ma wszystkie cechy cesarza, tak? Ma wszystkie cechy cesarza, jest bardzo decyzyjna, jest osobą bardzo konkretną, bardzo dobrze ustawioną, a różnica pomiędzy cesarzową a cesarzem jest taka, kochani, w tarocie, iż cesarzowa jest osobą taką bardzo empatyczną, tak? Bardzo współczującą, jest osobą, jeśli jest pracodawcą, to jest osobą, która opiekuje się, troszczy o swoich pracowników, rozumie ich sytuacje życiowe, problemy domowe i tak dalej. Bardzo, bardzo taka empatyczna, jak powiedziałam, pracodawczyni, tak? Więc dla kogoś takiego, przy kimś takim macie tutaj możliwość podjęcia pracy dla takiej osoby, albo taka kobieta pomoże Wam znaleźć pracę. Natomiast to jest taka właśnie wskazówka, aby jeśli szukacie rozwiązań, pytajcie właśnie takich osób, kierujcie się w kierunku takich osób lub jeśli będziesz na rozmowie kwalifikacyjnej, czy będziesz miała, czy miał możliwość podjęcia pracy dla kogoś takiego, to jak najbardziej idźcie w to, bo naprawdę a jest tutaj karta Słońca, czyli bardzo dobry związek, bardzo dobra praca, bardzo dobra współpraca z tą właśnie kobietą dla tej kobiety. I to jest właściwa ścieżka, tą ścieżką, kochani, podążajcie. Taka tutaj podpowiedź dla Was z kart Tarota. Co tutaj jeszcze, jeśli chodzi o Waszą pracę, o Wasze finanse? Kochani, pokazuje się tutaj, iż kobieta spod znaku barana może mieć bardzo poważne problemy, <clears throat> bardzo poważne problemy w pracy. To jest też takie ostrzeżenie, o co chodzi. Szybkie, niespodziewane wiadomości zaskakujące ją samą, informacja o nagłej, niespodziewanej ciąży, tak? Czyli jakaś pani, jakaś dziewczyna tutaj spod znaku barana zachodzi w ciążę i z tego tytułu może mieć bardzo poważne problemy w pracy, tak? Proszę uważnie dopilnować tutaj wszelkich rzeczy formalno-prawnych, tak? Zanim <clears throat> zgłosisz ciążę, zanim cokolwiek tutaj, bo to dotyczy pracy, tak? To dotyczy pracy, to wydarzenie, dotyczy finansów. To sprawdź, czy Ty na pewno masz podpisaną umowę, czy przysługują Tobie wszelkie przywileje, tak, dotyczące tutaj Twojego stanu i tak dalej, i tak dalej, urlopu macierzyńskiego, wychowawczego, bo coś tutaj nie gra, tak? Coś tutaj absolutnie w Twojej pracy nie gra. Być może chodzi o to, iż umowa, na którą pracujesz, jest albo jakąś umową śmieciową, albo coś tutaj nie gra, więc to jest ostatni czas, tak? Ostatnia chwila, dosłownie ostatnie miesiące będą tutaj dla Ciebie, tak? A na to, aby te sprawy, ten stosunek pracy tutaj uregulować. Pokazuje się, iż będzie to bardzo ważne w przyszłości dla Ciebie, kiedy to dziecko już przychodzi na świat, tak? Bo mam tutaj przyjście dziecka na świat i te problemy naprawdę zaczynają się dopiero wtedy, więc ten moment, gdzie tutaj właśnie jest ta informacja o poczęciu, powinna być takim sygnałem dla Ciebie, tak, aby tutaj uporządkować i zabezpieczyć siebie i dziecko na przyszłość. Ja przede wszystkim gratuluję bardzo serdecznie, jeśli kogoś takie szczęście tutaj w postaci dzieciątka spotyka. Kochani, co tutaj jeszcze? Co dla niektórych osób spod znaku barana ten miesiąc marzec, szczególnie początek, no będzie taką niepewnością, tak? Bo tutaj pokazuje się dużo sytuacji dotyczących takich właśnie nieusystematyzowanych sytuacji związanych z zatrudnieniem, tu coś kończę, nowego nie mam, idę w niepewne, tak? Także taka niepewność będzie Wam towarzyszyła, myślę, że tutaj do pierwszej połowy marca, a później, kochani, to wszystko bardzo ładnie, bardzo ładnie się tutaj poukłada. I tego Wam, kochani, Wam życzę z całego, z całego serca. Kochani, życzę Wam pięknej wiosennej pogody. Mam nadzieję, że marzec przywita nas tutaj słonecznie, wiosennie, a myślę, że będziemy się cieszyć spacerami po lesie, jak najwięcej będziemy mogli przebywać na świeżym powietrzu. Życzę Wam dużo, dużo miłości, dużo radości każdego dnia. Dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.